Witam po przerwie w studiu poseł Roman Kosecki oraz Dariusz Dobek, Real Madryt kropka p l. Panie pośle, grał pan w Osasunie i Atletico, zarówno spotkania przeciwko Realowi Madryt, jak i F C Barcelonie. Jakie wspomnienia ma pan z tych spotkań?
Przede wszystkim yo soy antimadridista, czyli jestem niestety przeciwko Realowi Madryt. Atletico Madryt jest najlepszym klubem w Madrycie, ale to sobie też pewnie wyjaśnimy po programie.
Na pewno.
Szczególne mecze. Oczywiście każdy się szykuje do meczu z Barceloną i Realem Madryt. Mnie się udało strzelić bramki oby, przeciwko obydwu tym drużynom. Co prawda gorszy bilans, no niestety mieliśmy z Realem Madryt, bo za duże chyba było napięcie, to spięcie tak zwane. Spinaliśmy się na ten mecz i, i nam nie wychodziło. Real był wtedy rzeczywiście w dobrej kondycji, mieli świetnych zawodników, ale parę razy tam się zdarzyło nam i zremisować i strzeliłem bramkę. Natomiast Barcelona, jak to się mówi, bardzo mi leżała. <clears throat> Strzeliłem im trzy bramki, a też ograliśmy w pucharze u nich cztery do jednego na Camp Nou. No to była w ogóle sensacja, ale przegraliśmy też mecz pięć do trzech na Camp Nou przy studzwudziestotysięcznej publiczności. Romario, Stoiczkow, Koeman, Laudrup, ta grupa, Bakero, młody wtedy Guardiola, więc naprawdę niesamowity zespół. No ale też ten sławny mecz, o którym tak już tyle mówiłem, gdzie u siebie przegrywaliśmy do przerwy trzy do zera, a, a wygraliśmy cztery do trzech i tam miałem też swój udział.
O tym będziemy zaraz opowiadać. A właśnie chciałabym powrócić do tego Real Madryt, Atletico Madryt. Czy derby Madrytu są większym wydarzeniem niż jakikolwiek, jakikolwiek inny mecz i czy, czy rzeczywiście presja na tym meczu jest większa?
No wewnętrzne, wiadomo, wewnętrzna e, e, wojna, można tak powiedzieć. Rzeczywiście atmosfera na trybunach jest bardzo, bardzo wtedy e, taka, no już sto procent napięcia. E, no ale tak jak mówię, no teraz Real też nie jest dalej wygodnym, to nigdy chyba nie będzie dla nas wygodny zespół, ale <clears throat>
No chociażby biorąc pod uwagę to, kiedy ostatnio Atletico wygrało z Realem w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
tak, no dlatego mówię, że to było bardzo dawno, nam też się udało remisować.
Mhm.
Chyba to wynika z tego, że jednak i dla piłkarzy Realu Madryt to też jest wyjątkowy mecz, bo to jest jednak to panowanie, można powiedzieć, w Madrycie, a jest jeszcze, pamiętajmy, Rayo Vallecano, taki
Tak, w jednym mieście.
Mhm.
klub, który też jest dosyć nieprzyjemny i ostatnio mieliśmy mecz zresztą w Realu z dwa zero chyba wygrał Real z, z Rayo i też nie było im łatwo.
Mhm. Jeszcze Getafe oczywiście, to prawda, co nie jest stricte Madryt, tylko okręg autonomiczny.
Tak, no trochę dalej, ale, no, no, ale to są te cztery drużyny, natomiast no wiadomo, że Atletico, Real to są zawsze mecze na najwyższym poziomie i ryzyka, i takiej walki.
Mhm. No tak.
Zresztą w Osasunie też Osasuna nie, nie lubi się z Realem Madryt. Nawet na jednym meczu śpiewali piosenki Śmierć Osasunie.
Kto w ogóle lubi Real Madryt <laughs> w Hiszpanii?
E, <laughs> powiem tak. E, tak, no rzeczywiście z Realem pamiętam też taki mecz zero zero, gdzie jechałem po meczu Polska-Anglia u nas i całą, po prostu cały dzień podróżowałem, wyjechałem dosłownie jak się mecz zaczynał. Wtedy grał jeszcze Michel, Butragueño, Zamorano, bardzo fajna drużyna. No i w, w zero zero się ten mecz skończył. Osasuna potrafi grać z takimi drużynami też. Jest niewygodna. Osasuna ogólnie jest niewygodną drużyną, bardzo taką walczącą.
Mhm. No właśnie wspomniał Pan o tym e, słynnym meczu na, e, z Barceloną, kiedy to odmienił Pan kompletnie losy tego spotkania. I zobaczmy, e, jak to wyglądało.